Światła na wujka Suchara.
Chłopak zabrał dziewczynę do zoo. Przechodzą obok klatki goryla, który na widok dziewczyny zerwał się i zaczął głośno ryczeć. Ty zobacz, jaki zainteresowany. Pokaż mu trochę skóry, zobaczymy, jak zareaguje. Dziewczyna lekko odsunęła dekolt, na co goryl zaczął szarpać za kraty i ryczeć jeszcze głośniej. Ale się podniecił, weź się wypnij, to może oszaleje. I faktycznie dziewczyna wypięła się w kierunku wielkiej małpy, która wpadła w szał. Goryl rozbijał się po całej klatce, prawie ją niszcząc. Bił wielkimi łapami w kraty, skakał i ryczał. Nagle chłopak złapał dziewczynę i wrzucił do środka. A teraz wytłumacz mu, że masz ból głowy. Żona zakrapla sobie oczy kroplami do oczu. Do jednego oka dwie kropelki, do drugiego oka dwie kropelki i dwie kropelki między udami. Mocno zdziwiony mąż pyta, a czemu tam też zakropiłaś? A bo tam też dawno nic nie widziałam. Byłem u dentysty. Nie będziesz mógł teraz jeść przez dwie godziny. Przez cały tydzień nie będę mógł jeść. Tyle zapłaciłem.